Czy wiesz, że w Polsce jest Zamek Królów i Alchemików? E, a może czy wiesz, gdzie znajduje się twierdza Diabła Warszyckiego? Słyszałeś na pewno słowo Alcatraz, ale nie wiem, czy wiesz, że w Polsce jest odpowiednik Alcatraz. Zamek Krzyżacki, w którym przez ostatnie sto lat było więzienie położone na wyspie. Tajemnice są wszędzie, a rozwiązywanie tych tajemnic, tych zagadek historycznych jest niezwykłą przygodą. Jeżeli chciałbyś zobaczyć na własne oczy, posłuchać, porozmawiać z ludźmi, którzy z tajemnic i z poszukiwania śladów historii zrobili pasję swojego życia, zapraszam Cię do Małomic. szóstego siódmego lipca w Małomicach wszyscy odkrywamy historię. Zapraszam. Radek Herman, archeolog. W zaproszeniu na małomickie spotkanie z historią, czyli piknik eksploracyjno-historyczny Wszyscy odkrywamy historię, wymieniłem trzy zamki. I teraz konkurs. Jeżeli wiecie, w jakich miejscowościach znajdują się te zamki, albo chcielibyście wziąć udział w tym konkursie, poszukajcie odpowiedzi na to pytanie. A w nagrodę książka o jednym z tych zamków. Zapraszam. Odbiór nagrody oczywiście podczas Małomickich Dni, czyli pikniku eksploracyjno-historycznego Wszyscy odkrywamy historię. szóstego siódmego lipca w Małomicach.